Cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Heir, dla odmiany was wita. Teraz zarządzam na tym kanale. Zarządzam, <laughs> źle użyte słowo. Po prostu jestem i z czasem będę nagrywał jakiś tam filmik. Czasu co prawda mam mało, do samego tego filmu podchodzę już drugi dzień. Chciałem wszystko od nowa ustawiać, ponieważ omsi dwa już od jakiegoś dłuższego czasu nie gościł mnie na dysku. Mapa, jaką dzisiaj podejmujemy, to Modrzewice Adamka. W wersji jakiej to wam nie powiem, ponieważ już nie mam pojęcia, no nie wiem jaka to jest wersja, chyba jakaś tam jedna z najnowszych lub, nie, lub najnowsza nawet. Gdzieś tam się zapodziała na mojej kopii omsi. I teraz tak, coś tutaj mi nie gra z tymi kostkami. O, teraz ładnie wchodzą, po prostu za blisko, wcześniej stanąłem. Teraz już wszystko gra. Tutaj mamy taki dość duży zakręt. Ja, moi drodzy, nie jeździłem, dosłownie, możecie mi nie wierzyć, od ostatniego filmu nie jeździłem nic, czyli minął okres trzech miesięcy, kiedy w ogóle tej kierownicy nie dotykałem. I było oczywiście to po niej widać, ponieważ strasznie zakurzona była. Musiałem ją wyczyścić. Ten zakręt jednak troszkę mnie niepokoi. Nie wiem, czy jestem po prostu w tak dobrym jeszcze stanie, żeby go bez zahaczania krawężnika pokonać. Ale wyzwanie jak najbardziej podejmę. Jeździmy, jedziemy ze Starego Bukowa, tak czy nie? Tak, z dworca, dobrze mówię, do ogródków, których drugiego członu nie pamiętam. Także musiałbym spojrzeć na kierunek, a tego nie chce mi się nawet robić. Także, także musicie mi wybaczyć, z pewnością wiecie już, gdzie się jedzie, bo ja to wiecie. Ja się wziąłem w świecie omsi przez przypadek i ten temat troszeczkę też zaraz przybliżę, skąd w ogóle taka osobowość jak ja w świecie omsi utrzymuje się od ponad trzech lat, która w ogóle no nie jest związana z autobusami, nie czuje pasji do autobusów, a mimo to tu jestem. Teraz podejmujemy to skrzyżowanko, czy ten zakręt po prostu. Troszeczkę jeszcze brakuje, no i pokonany. O to właśnie chodziło. O to właśnie chodziło, jeden zero dla Heira. Jedziemy dalej. I teraz chyba popełniłem błąd, tak jest, zbyt mało się nadałem, mamy jeden do jednego. No ale to tak w moim życiu już było, zawsze tak było. Jak chciałem kotleta, to zamiast schabowego dostawałem mielonego i to tak właśnie było. Ale zostawiamy temat kotletów, to jest temat Mimikiego.
Właśnie ja troszeczkę mówię jakieś takie bzdety, jakieś kotlety, a jak teraz na przykład.
I moi drodzy, śmigamy dalej, na dworcowe jesteśmy.
I tak jak mówiłem, podejmiemy temat mnie, skąd w ogóle się wziąłem. Początkowo myślę, że w ogóle nie byłoby mnie w tym świecie, gdyby nie pewna sytuacja. Kiedyś na sąsiednim forum, które teraz obecnie już to trochę podupada, nawet nie trochę, tylko trup, można rzec. Pojawił się konkurs, gdzie było do wygrania O M S I. To były początkowe czasy, ja wiem, dwa tysiące dwunasty rok jakoś chyba tak. I mój brat tylko miał konto, wówczas tylko on wgrywał dodatki, ja byłem totalnym laikiem, nie wiedziałem, co się z czym je, jeśli chodzi o O M S I. On to szybko w miarę ogarnął i sobie z tym radził. No i pojawił się ten konkurs, w którym trzeba było stworzyć film promujący O M S I i były trzy sztuki właśnie tej gry do wygrania. No, zapaliłem się, jako że już wtedy bardzo chętnie robiłem filmy, jako tako mi wychodziły, więc je po prostu sukcesywnie sobie robiłem zajawkowo. I chciałem ten temat podjąć, więc napisaliśmy do Mańka, czy po prostu jak ja stworzę film, ale mój braciak doda ze swojego konta go, czy tak będzie ok, czy on się na to zgodzi. Maniek, moi drodzy, o dziwo się na to nie zgodził, więc byłem zmuszony stworzyć konto i tak właśnie powstał Heir, więc moim pierwszym postem był taki chamski post, gdzie od razu atakowałem wygranie gry. Co mi potem zresztą Maniek zarzucił, że to konto powstało tylko po to, aby wziąć udział w konkursie i więcej o mnie nie usłyszy. No to teraz możecie wiedzieć, jak bardzo się jeszcze mylił. Myślę, że dość spory miałem udział, jeśli chodzi o polską scenę O M S I. Do niektórych projektów większą, do niektórych projektów mniejszą. W każdym razie grę ostatecznie udało mi się wygrać i to z pierwszego miejsca. Dobrze analizowałem po prostu tam przeciwników. Pod koniec sam dodałem film, który uważałem, że no wyróżnia się na tle pozostałych i udało mi się wygrać. I tak został właśnie e, Heir. Potem jak przeszedłem do edytora, to też jest ciekawa historia. Edytorem także zajmował się głównie mój brat. Tu mamy krót, krótką kłótnię pasażerów. Głównie mój brat się zachowywał tam w edytorze, pracował sobie w nim. Możecie go znać, Christian Skyter zresztą, e, i stworzył kultową dość mapę New Berlin Spandau Map. W dwa tysiące dwunastym bardzo znana mapa, jeśli chodzi o Niemców głównie, bo na tym forum wtedy przesiadywaliśmy. No i on w tym edytorze właśnie te mapy tworzył, to mnie coraz bardziej ciekawiło, aż ostatecznie sam z jego pomocą początkowo, potem już sam stworzyłem mapę Usedom, Uznamu, która miała wzorować ten Uznam z C B S-u, C B S-a. No ostatecznie wyszło jak wyszło na dzisiejsze czasy, no to, to już jest mielaczem, wiadomo. Jest bardzo słaba mapa, ale jak na wtedy bardzo dobra mm, konstrukcja, jak na pierwszą. Bardzo, bardzo fajnie, że, że udało mi się to dokończyć, jestem zadowolony. Potem przyszła nieco gorsza decyzja, to było stworzenie Sosnowo-Dąbrowa Górna, mapy, która pochłonęła ponad rok czasu.
Hallo. Morgen.
I to było właśnie kluczowe, że ta mapa jakoś specjalnie mi nie wyszła. Zbyt dużo czasu poświęciłem na konstrukcję jej, a w międzyczasie powychodziły takie mapy jak, jak Szczecin, fikcyjne Pomorze na przykład, i one już po prostu narzuciły zupełnie inny tok myślenia, zupełnie inny tok budowania na znacznie wyższy poziom. Przez to moja mapa już na starcie, zaraz po wyjściu, była troszkę skazana na porażkę. No i za trzecim razem już bardziej skutecznie uderzyłem. W międzyczasie, gdy budowałem nad Gdynią, budowałem Gdynię z Mimikiem, no znacznie go wyprzedzałem, po prostu on miał nieco trudniejszą pracę, znacznie trudniejszą pracę, modelowanie obiektów. Także, także miałem też czas, który mogłem poświęcić na konstrukcję mapy fikcyjnej i zdecydowałem się na Karbowo, właśnie tak to powstało. Nazwa tej, tej mapy zupełnie przypadkowa, po prostu włączyłem Google Map Polskę i gdzieś tam zbliżyłem myszką na miejscowość, wybrałem, która lepiej brzmi, Karbowo w miarę brzmiało, no to od razu było Karbowo. No i jestem z tej mapy już bardziej zadowolony, myślę, że projekt ostatecznie przyjął się. Teraz możecie zwrócić też uwagę na, na dziwny sposób, w jaki otwieram drzwi. Otóż trzecie drzwi, mimo moich prób, mimo że wydawało mi się, że wybieram dobre opcje, pozostały nieustawione. Nie mogę ich otwierać z pozycji klawiatury, więc za każdym razem po prostu muszę najeżdżać na nie myszką. Mam nadzieję, że to nie powoduje dla Was jakiegoś dyskomfortu podczas oglądania.
Oh, fällt der Scheiße.
No tutaj pasażerom teraz sprawiłem troszkę dyskomfortu. Musiałem coś zahaczyć lub zbyt często używałem hamulca. Niezbyt płynnie. Tak to się objawia. Te drzewa, które nam tutaj wystają na, na drogach, niezbyt estetycznie wyglądają. Co prawda w rzeczywistości też tak często mamy, jeżdżąc przez jakieś zalesione tereny, aczkolwiek w rzeczywistości znacznie <laughs> lepiej to wygląda, także w OMSI raczej powinniśmy takich rzeczy unikać i nie powinno tego tu być na tej mapie. Z tym, że to też jest taki projekt, no z tego co kojarzę, kurczę, może teraz go obrażę, ale chyba to jest pierwszy projekt Adamka. Także też no, poradził sobie na pewno znacznie lepiej niż ja ze swoim pierwszym projektem. Co zasługuje na plus, to oczywiście optymalizacja.
Haben Sie nicht sowas wie eine Heizung hier im Bus? Ist ganz schön kalt hier.
Oczywiście tutaj nie mamy zbyt wielu obiektów, głównie drzewa. Nie wiem, czemu panie teraz nie chcą wsiąść. No nie. Dobra, no to po prostu pojedziemy. Nie ma tu zbyt wielu obiektów, głównie drzewa. Budują nam scenerię. Na pewno tak, dobrze. A ta strzałka to jest, aha, kierunek na dworzec. Także na pewno tam sobie pociskamy teraz. I tutaj będziemy się włączać do ruchu, także warto by się było upewnić, co tam z lewej strony nam jedzie. No i centralnie bym się pod koła wpakował.
I ciskamy. Asfalt mamy troszkę wymieszany, coś tam pomieszałem w swoich plikach, moje się pomieszały z tą mapą. Ale powiem wam, że jakoś to się w miarę też ciekawie komponuje, tak samo moja trawa tutaj się jakimś cudem pojawiła. I po prostu uznałem, że okej, już, już naprawdę miałem dużo przygód, kończę pracę o siedemnastej i, i na dwa dni i tak już rozkładałem nagranie tego filmu. Mówię, nie no, dzisiaj już nagram, już nie będę kombinował z tymi teksturami, niech już tak zostanie. I muszę sobie przyznać, że nawet fajnie ten asfalt yy, wygląda. Jest może nieco jasny, ale ciekawy żwirek się na nim tutaj prezentuje i wygląda naprawdę spoko. Tutaj przystanek, który wydaje mi się będzie stwarzał problem. No właśnie, nie zdążyłem w pole dokończyć. Eee, chyba nie będą nam tu wsiadać ludzie. Widziałem po tym, jak się zaczynałem na nim ustawiać. No i właśnie, i co z tym fantem zrobimy? No nic nie zrobimy, trzeba będzie po prostu temat chyba olać. Jeszcze spróbuję podjechać bliżej. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No taki błąd O M S I dwa
Still, you still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah.
do wyeliminowania sam miałem e, taką trudność. Nie poradziłem sobie ostatecznie z tym, także no mogę wybaczyć, że tak się dzieje, bo tak się dzieje po prostu. Ruch, mimo tego, że mam ustawione ponad trzysta samochodów, także powinien być spory, jest ich naprawdę, naprawdę mało. Nie wiem, z czego to wynika. W każdym razie mógłbym troszkę więcej podkręcić dla tej mapy jeszcze tego ruchu. W każdym razie też wydajność jest, jest myślę, nieco lepsza. No z pewnością jest lepsza, to zresztą chyba widać. I moi drodzy, znowu mnie troszkę tam okrzyczeli. Teraz chyba z kolei krawężnik. Także, także jeszcze ta forma powinna ulec poprawie w moim przypadku. Ale spokojnie, mam nadzieję, że jeszcze będzie czas, że jeszcze chętnie coś tutaj dla Was nagram. Także z powrotem wdrożę się w temat jeździectwa. Tak to nazwijmy brzydko. Uwaga, krowy znak. Bardzo kultowy. Krów się raczej nie spodziewam, czy tam innego bydła. I w sumie nie wiem teraz, czy tutaj mam się zatrzymywać. Chyba nie mam, ale dla świętego spokoju się zatrzymam. Nie kojarzę żadnego sygnału, który tutaj by mi przypominał, że ktoś tam chciał wysiąść na tym przystanku. Chyba to żółte H, ten, ten taki kluczyk, czy co to, to, to tam jest. I poprawny manewr wyprzedzania, proszę bardzo. Lewy kierunkowskaz sobie zmienić.
Jazdę tutaj, pas jazdy na pas ruchu i z powrotem prawym kierunkowskazem wracamy. Często przez polskich kierowców zapomniany manewr, zapomniane oznaczenie tego manewru poprawne, a często jednak pomagał tym kierowcom, które, którzy znajdują się za nami, bo od razu jest tu cynk, że coś tam faktycznie przed nami stoi, jedzie. Warto o tym pamiętać, te kierunkowskazy są kluczowe, zwłaszcza kiedy wyprzedzamy na przykład rowerzystę. Nie mamy pewności, czy ten za nami go na pewno widzi, także sygnalizacja manewru jest tutaj jak najbardziej wskazana i nie wolno nam o tym zapominać w prawdziwym życiu. Oczywiście tutaj mówię w grze, to tam wszystko nam darują, ale warto sobie to wziąć do serca. I jedziemy chyba na ostatni przystanek. Tak jest, ostatni przystanek, dokładnie, to są ogródki działkowe, widzicie, zapomniałem o tym, jak brzmiał ten drugi człon. Teraz już jest wszystko jasne, gdy pojawił się na ekranie. I tak samo stało się jasne, że jest kontrolka od tego, kiedy ktoś chce wysiąść z naszego autobusu. Także już teraz mam absolutną pewność. Mana też na szybko ogarnąłem po prostu pojazd, pobiorę pojazd. Wszedłem z forum, na forum z założeniem, że pobiorę pojazd. Napatoczył się man. Bierzemy mana, jest man, proszę bardzo. Także Modrzewice dzisiaj no, odwiedza Heir z manem. Lub man z Heirem, zależy z którego kąta będziemy patrzeć. I znowu te drzewa na drodze, teraz kompletnie nic nie widzimy, po prostu jak będzie krowa na środku, ta obiecana wcześniej przez znak, to będą kotlety. Ale kotlety zostawiamy, bo to jest dział Mimikiego. I tak jest. I będzie końcowy przystanek, jeszcze ostatnia batalia przede mną, to zmieszczenie się na tej wysepce. Nie, to za szybko próbuję tu skręcić. Jeszcze kawałek dalej. Wykonanie mapy no, na obecne czasy jest oczywiście przeciętne, tak, tak to nazwę. Z tym, że mapa nie wyszła wczoraj ani przedwczoraj, także jako pierwsza mapa Adamka bardzo dobra próba, bardzo ciekawa trasa. Troszkę moim zdaniem nierealna, nierentowna absolutnie, nigdy nie mielibyśmy do czynienia z taką trasą, łącząca takie dziwne elementy w rzeczywistości. Absolutnie by się nie mogła opłacać, aczkolwiek w grze, nie zastanawiając się nad tym, można było się śmiało przejechać i po tak długim czasie naprawdę miałem świetną zajawkę i świetnie mi się prowadziło ten pojazd, mimo że nie uniknąłem błędów. No, ale cóż począć. Mapa była co prawda dość łatwa i powinno mi to pójść bezbłędnie, no ale widać niestety Ten okres czasu, gdzie po prostu nic nie jeździłem. Dużo ludziów, ciekawie. Aha, mamy podprowadzoną ścieżkę chyba wokół tej pętelki, także nigdzie tam nie będą nam leźli nie wiadomo gdzie. I tak, moi drodzy, wjechałem na krawężnik, już się nie musicie zastanawiać, już macie potwierdzenie, tak, najechałem. Moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się ciepło, cześć! A ten czarny coś no ewidentnie kombinuje. Takich ludzi to trzeba mieć na oku, to wiecie, to kurde, rower zostawisz, schodzisz, roweru nie ma. I czemu on tą babę tam ciągnie, tak, co? Aha, mamy dziuplę. Mamy dziuplę. Tak to jest.